Serdeczne buongiorno wszystkim. Ja jestem Arkadiusz Kulik, a to jest kanał Pomocny Paragraf, na którym co tydzień omawiam różne aspekty polskiego prawa. Gwałty, kradzieże, rabunki. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o oszukiwaniu i wciskaniu przedmiotów, które nie do końca są takie, jak sprzedawca obiecywał. Pytanie, czy sprzedawca może postępować w ten sposób bezkarnie i czy prawo przewiduje jakieś kary za tego rodzaju działania. O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Na swój sposób bohaterką dzisiejszego odcinka jest Jessica Mercedes, modowa blogerka, na którą w ostatnim czasie wylała się fala krytyki w związku z tak zwaną aferą metkową. Jednak zanim przejdziemy do sedna dzisiejszego odcinka, należy przybliżyć, kim dokładnie jest owa blogerka. Jessica Mercedes, a dokładnie Jessica Mercedes Kirschner, to polsko-niemiecka blogerka, która mimo swojego młodego wieku jest dosyć znaną personą w świecie mody. Swoją przygodę rozpoczęła w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy to założyła bloga o tematyce modowej, na której dzieliła się swoimi stylizacjami, jak i również inspiracjami. Już wówczas spotkała się z pierwszą ogromną falą krytyki, bardziej hejtu, ponieważ ludzie drwili z jej osobistego wyglądu. Młoda blogerka wcale się tym nie przejęła i dalej budowała swój internetowy wizerunek, za co poniekąd została doceniona, mianowicie za swoją naturalność oraz umiejętność radzenia sobie z, no powiedzmy, mało przyjemnymi komentarzami pod jej adresem. Z biegiem czasu Jessica Mercedes stawała się coraz bardziej popularna, a pewna grupa jej fanów nawet się z nią utożsamiała, ponieważ doceniali jej normalne ludzkie podejście, coś czego zwykle w świecie celebrytów no nie ma. Natomiast najbardziej cenili ją jednak za stylizację i modowe inspiracje. Ta wieloletnia praca i budowanie swojego wizerunku zostało docenione również przez zagraniczne media. W dwa tysiące piętnastym roku pisał o niej między innymi Vogue, o ile tak to się czyta. Ostateczne dzisiejsze poczynania Jessiki Mercedes śledzi na Instagramie niespełna milion obserwujących. Blogerka jest również właścicielką marki Moises Swimmer, a od niedawna ruszyła z promocją nowej marki, VECLAIM. No i tutaj zaczynają się schody. Jessica Mercedes w prowadzonej kampanii reklamowej swojej marki VECLAIM na Instagramie czy na stronach internetowych zapewniała, że jej produkty są najwyższej jakości. Dodatkowo są produkowane tylko i wyłącznie w Polsce. Miało to tłumaczyć wysoką cenę takich koszulek, ponieważ za zwykły t-shirt mieliśmy zapłacić od dwustu nawet do dwustu czterdziestu złotych. Interes kręcił się bardzo dobrze, a sama zainteresowana otworzyła butiki w Warszawie czy też w Gdańsku. Natomiast pytana przez dziennikarzy, czy nie dałoby rady chociaż troszeczkę obniżyć tej ceny za t-shirty, powiedziała, że byłoby to dla niej zwyczajnie nieopłacalne.
No i super nam jednak idzie ten biznes, a żeby zrobić coś tańszego, musiałabym, nie wiem, szyć w Chinach z najtańszych materiałów i być na poziomie sieciówkowym, a też nie o to chodzi, że nie chciałabym sygnować swoim nazwiskiem coś, co się rozpada po jednym praniu, coś, co jest niezdrowe, nieprzyjemne dla naszej skóry. Dlatego stawiamy na naturalne tkaniny, szyjemy w Polsce. Każdy z tych ludzi i szwalnie, i krawcowa, i konstruktorka, i team, i ktoś, kto Wymyślana druk, metka, wysyłka, to wszystko kosztuje i to niestety później się składa na te koszta. Chciałabym, żeby to było tańsze, ale nie da się.
Tym samym dosyć wysoka cena opierać się miała na wysokiej jakości ubraniach oraz polskich producentach, bo tak jak zauważyła marka VECLAIM, czyli Jessica Mercedes, ubrania są produkowane tylko i wyłącznie w Polsce. Zaczęło się z pozoru zwyczajnie, bo od negatywnych komentarzy klientów, którzy po prostu byli niezadowoleni z zakupionych przez siebie ubrań. Klienci zgłaszali obiekcje co do rzeczywistego materiału, z którego zostały wykonane te t-shirty, natomiast czarę goryczy przelało jedno zdjęcie opublikowane przez polską stylistkę Karolinę Domaradzką. Taka wiadomość od jednej z Was i proszę mi nie wciskać kitu, że ja Jess nie lubię i dlatego czepiam się jej wyrobów. Postscriptum. Vogue Polska musi pękać z dumy. Okazało się, że podczas produkcji, a raczej przerabianiu koszulek, pracownik zapomniał usunąć starą metkę i taki t-shirt wysłał do klientki. Sęk w tym, że poprzez to swoje działanie obnażył prawdę o rzeczywistym miejscu produkcji t-shirtów, no i ich jakości. Fruit of the Loom to firma, która szyje tanie koszulki w Chinach, których cena nie przekracza dwudziestu złotych za sztukę. Natomiast ta cała produkcja w Polsce, o której zapewniała Jessica Mercedes, w gruncie rzeczy kończyła się na przeróbkach, farbowaniu czy nadrukach, no i oczywiście przyczepieniu własnej metki w miejsce usuniętej chińskiego producenta. Tego rodzaju działania w branży odzieżowej nie są niczym nowym, o ile sprzedawca mówi prawdę o pochodzeniu danego ubrania, jak również materiału, z którego zostały wykonane. Jessica Mercedes, wprowadzając swoje ubrania do sprzedaży, nie tylko zapewniała o ich wysokiej wartości, ale również twierdziła, że w stu procentach są jej autorstwa. Również to, że zostało wyprodukowane tylko i wyłącznie w Polsce. No cóż, mleko się wylało, trzeba było zwyczajnie przyznać się do kłamstwa.
Dlaczego pani to zrobiła?
Odmawiam odpowiedzi na to pytanie.
Ma pani do tego prawo.
Wiem i właśnie z niego korzystam.
Natomiast Jessica Mercedes wyłączyła możliwość komentowania jej postów na Instagramie, ze strony marki zniknęła informacja o wyłącznie polskiej produkcji, a dyrektor VECLAIM wydał oświadczenie, w którym ubolewa nad tym, że klientki są zawiedzione faktem, że kolekcja nie jest produkowana w stu procentach w Polsce. Nie no, jak przeprosił, to przecież nie ma sprawy. Nic się nie stało. Nie no, stało się. Mówimy tutaj o sprzedawaniu dosyć drogich koszulek, które miały być wyprodukowane w Polsce z dobrych materiałów, natomiast w rzeczywistości ich wartość była dziesięciokrotnie niższa. To tak jakbyśmy kupili sobie Porsche, a jeździli Polonezem, ale ze znaczkiem Porsche. Nie dziwi zatem fakt, że klienci poczuli się oszukani, ponieważ kupili produkt, który kompletnie nie był zgodny z opisem. No poza metką. I tutaj pojawia się pytanie, czy tego rodzaju działania sprzedawcy są zgodne z prawem? Odpowiedź oczywiście jest przecząca. Nie. Sprzedawca nie może oszukiwać klientów. Idąc do sklepu stacjonarnego albo kupując jakiś produkt przez internet, kierujemy się w głównej mierze wskazówkami i zapewnieniami sprzedawcy albo producenta.
Dlatego też na opakowaniach albo w opisie danego produktu znajduje się informacja o jego właściwościach. W ten sposób sprzedawca informuje nas, co może nam zaoferować za konkretną cenę. My jako konsument natomiast możemy zadecydować, czy ta cena jest adekwatna do jakości tego produktu. Oczywiście my jako konsument jesteśmy tutaj w gorszej sytuacji, ponieważ musimy uwierzyć, że to, co jest w opisie, pokrywa się z rzeczywistością. Natomiast polski ustawodawca bardzo dobrze to rozumie. Dlatego też, jeżeli okazuje się, że zapewnienia sprzedawcy były nieprawdziwe, przysługuje nam szereg praw. Mówimy tutaj bowiem o niezgodności towaru z umową. Pamiętaj, że ty jako konsument, idąc do sklepu stacjonarnego albo kupując coś przez internet, zawierasz ze sprzedawcą umowę. Nie jest tutaj konieczne podpisywanie takiej umowy własnym nazwiskiem, bowiem sam zakup rozumiany jest przez polskie prawo jako umowa. Umowa kupna-sprzedaży, regulowana w artykule pięćset trzydziestym piątym Kodeksu Cywilnego. Samo pojęcie niezgodności towaru z umową jest pojęciem bardzo szerokim i tyczy się nie tylko do wad fizycznych, jak chociażby naderwany rękaw, ale również brak właściwości, które były wymienione w umowie albo w opisie towaru, tak jak mieliśmy w przypadku t-shirtów VECLAIM. Tym samym, jeżeli zakupiliśmy jakiś produkt przez internet, mamy dwa tygodnie na jego zwrot bez podawania przyczyny. Mówi nam o tym artykuł dwudziesty siódmy ustawy o prawach konsumenta. Natomiast pytanie, co w momencie, jeżeli przekroczyliśmy ten termin, a dopiero teraz zorientowaliśmy się, że towar nie jest zgodny z opisem. Rękojmia. Konsument ma prawo złożyć reklamację na podstawie rękojmi, jeżeli towar jest wadliwy. To znaczy, że posiada jakieś wady fizyczne, które są niezgodne z opisem danego towaru. Tutaj warto zauważyć, że oczywiście reklamację składamy na piśmie do sprzedawcy, a nie do producenta, na przykład z Chin. Sprzedawca odpowiada za wady danego towaru. I tak też w momencie złożenia przez nas reklamacji do sprzedawcy możemy od niego żądać jednej z czterech czynności. Albo wymiany towaru na nowy, albo naprawy towaru, obniżenia ceny lub też odstąpienia od umowy. W tym ostatnim przypadku możliwe jest to tylko wtedy, kiedy wada jest istotna. W momencie, kiedy reklamacja wpływa do sprzedawcy, ten ma czternaście dni na jej rozpatrzenie. Po jej rozpatrzeniu powinien w rozsądnym czasie wykonać jedną z tych czynności, o którą poprosiliśmy. Tutaj niestety ustawodawca nie określa konkretnego czasu. Tym samym nie dziwi fakt, że marką Jessiki Mercedes zajął się Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, który obecnie bada sprawę. Jeżeli stwierdzi tam nieprawidłowości, może nałożyć karę nawet do dziesięciu procent rocznych obrotów firmy. Natomiast tutaj pojawia się pytanie, czy działania Jessiki Mercedes posiadają znamiona przestępstwa. Inaczej, czy Jessica Mercedes może zwyczajnie trafić do więzienia? O ile podstawową zaporą przed nieuczciwymi praktykami sprzedawców i zwalczaniu takich zachowań jest postępowanie przed Urzędem Ochrony Konkurencji i Konsumenta, co teraz ma miejsce, to również prawo karne zostało wyposażone w takie narzędzia. Tutaj warto zwrócić uwagę na pewną istotną kwestię, mianowicie oszukiwanie klientów w rezultacie uderza w obrót gospodarczy. Natomiast Jessica Mercedes, mówiąc o tym, że produkuje tylko i wyłącznie na terytorium Polski, w rezultacie nadszarpnęła zaufanie do polskich przedsiębiorców. Zastosowanie tutaj może mieć ustawa o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, jak chociażby artykuł dwudziesty piąty, który mówi o wprowadzeniu klienta w błąd co do pochodzenia danego towaru. Natomiast jest to wykroczenie.
Prawo karne, a dokładnie artykuł dwieście osiemdziesiąty szósty Kodeksu Karnego, karze również za oszustwo. Sprawa Jessiki Mercedes i jej marki VECLAIM jest interesująca, bo poza aferą metkową pokazuje również to, że tego rodzaju działania nie są bezkarne wobec prawa, a w najgorszym z możliwych scenariuszy może zakończyć się również sprawą karną w sądzie i ewentualnie więzieniem. Bez względu na sprawę, ilość subskrypcji czy też ciekawych stylizacji, najważniejsze jest to, aby zwyczajnie zachować się fair, szczególnie w stosunku do tych, dzięki którym tę sławę zawdzięczamy. Kłamstwo ma krótkie nogi, dużo ciężej jest się z tego podnieść. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was do komentowania oraz subskrypcji naszego kanału. My natomiast widzimy się już w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia. Cześć. Wiktor, a ty kupowałeś jakieś te ciuchy z VECLAIM?
Co tam? No, bluzkę ostatnio kupiłem.
A gdzie?
No w Koninie na straganie za dwie dychy.